Dzień dobry w kolejnym odcinku mojego podcastu Kwadrans z Psycho. Dziś poruszę temat o pewności siebie. Czym jest, skąd się bierze i jak można ją wzmacniać. Na pewno nieraz widzieliście ludzi, którzy wchodzą do pomieszczenia i natychmiast przyciągają uwagę swoją pewnością, a inni mają trudność z podjęciem najprostszej decyzji. Przyjrzę się dzisiaj temu z perspektywy psychologii. Omówię przykłady terapeutyczne i podzielę się praktycznymi ćwiczeniami, które będziecie mogli wdrożyć od zaraz. Brak pewności siebie powoduje, że stoimy na uboczu życia. Wolimy pozostać w bezpiecznej strefie komfortu. To dlatego nie podejmujemy ryzyka, nie inicjujemy kontaktu z ludźmi, nie walczymy o swoje prawa i nie umiemy odmawiać bez poczucia winy. Nieśmiałość, która jest przejawem braku pewności siebie, powoduje, że przed nosem mogą nam przechodzić ciekawe propozycje zawodowe czy też nowe znajomości. Brak poczucia własnej wartości wynika z braku samoakceptacji. To zupełnie tak, jakbyśmy obawiali się własnego światła, rozwinięcia swoich skrzydeł. Warto zatem wiedzieć, jak nabrać pewność siebie, która pozwoli Ci korzystać w pełni ze swojego potencjału. Brak pewności siebie może wynikać z różnych czynników. Począwszy od wczesnego doświadczenia, czyli tutaj mamy krytyczne środowisko rodzinne, następnie porównywanie się z innymi, czyli dzisiejsze social media wzmacniają presję bycia idealnym, aż po perfekcjonizm, czyli lęk przed błędami paraliżuje działanie. I jeszcze przekonania o sobie, typu nie jestem wystarczająco dobra, dobry, czyli samoocena. I tutaj posłużę się przykładem. Kobieta, graficzka, 30-letnia, przyszła na terapię z poczuciem, że nigdy nie jest wystarczająco dobra w swojej pracy. Gdy dostała pozytywną opinię od klienta, umniejszała ją, tłumacząc, że to tylko szczęście, tak się przydarzyło. Pracowaliśmy nad zmianą schematu myślenia i małymi kroczkami stopniowo zaczęła akceptować pozytywne opinie i uczyć się doceniania własnych osiągnięć.
Zatem pewność siebie to przekonanie o własnej wartości i kompetencjach, ale nie oznacza braku wątpliwości czy błędów. To raczej zdolność do działania mimo obaw. Możemy ją budować, zmieniać i rozwijać, bo nie jest cechą wrodzoną. To jest cecha nabyta. Kluczowym elementem pewności siebie jest szczęście. Ale do tematu szczęścia jeszcze powrócę, to w kolejnym odcinku. Zatem, żeby być pewnym w tym, co się robi, trzeba być zadowolonym z tego, kim się jest. Ludzie pewni siebie czerpią przyjemności i satysfakcję z własnych osiągnięć, a nie z tego, co inni sądzą o ich dokonaniach. Owszem, komplementy od innych również są istotne do budowania naszej pewności siebie, ale to tylko jedna mała cząstka całego procesu. Bo jeśli ty sam nie będziesz wierzyć w to, co robisz i nie będziesz ufać sobie, to te komplementy od innych nie będą przez ciebie zauważalne. Nie będą miały mocy. Jeśli masz w sobie małą, niepewną osobę, która w siebie wątpi, umniejsza się na każdym kroku, mówi sobie paskudne rzeczy typu jestem do niczego, nie zasługuję na to czy na tamto, to żadne zewnętrzne okoliczności tego nie zmienią. To jest tak, jakbyśmy przyklejali plasterek na ropiejącą ranę. Zmienić to może praca nad sobą, ukochanie tej wewnętrznej osoby, bo ona jest w tobie, więc nikt inny tego zrobić nie może. Takie docenienie siebie oraz stanie się swoim własnym przyjacielem. Pewność siebie to zaufanie do siebie. Wierzę, ufam i tak buduję pewność siebie. Zatem pewność siebie i zaufanie do siebie są ze sobą ściśle powiązane, ale nie są dokładnie tym samym. Pewność siebie to przekonanie, że potrafisz sobie poradzić w różnych sytuacjach. To wiara we własne kompetencje i umiejętności, które pozwalają podejmować działania mimo niepewności czy ryzyka. Zaufanie do siebie z kolei to głębszy poziom akceptacji siebie i swoich decyzji. Oznacza to, że nawet jeśli popełnisz błąd, wiesz, że sobie z tym poradzisz i nie podważysz swojej wartości. Można więc powiedzieć, że zaufanie do siebie to fundament pewności siebie. Jeśli ufasz sobie, łatwiej ci być pewnym swoich działań i podejmować wyzwania. Z kolei brak zaufania do siebie często prowadzi do niepewności, unikania ryzyka i zwątpienia we własne możliwości.
Przykładowo, ktoś może mieć wysoką pewność siebie w pracy, bo zna się na swoim zawodzie, ale jednocześnie brakować mu zaufania do siebie w relacjach, bo wątpi w swoje emocje i decyzje. Dlatego kluczowe jest rozwijanie obu tych aspektów równocześnie. Prawdziwa, głęboka i stała pewność siebie wynika przede wszystkim z samoświadomości własnych myśli i uczuć. Wydawałoby się to śmieszne, jednak wiele osób oszukuje samych siebie, podejmuje decyzje w oparciu o fałszywe przesłanki i nie potrafi dotrzeć do swojego wnętrza i prawdziwych uczuć swojego własnego ja. Drugą postawą i konieczną cechą w drodze do pewności siebie jest samoakceptacja. Nie zbudujemy pewności siebie, jeśli nie akceptujemy się takimi, jakimi jesteśmy. Oczywiście nie oznacza to, że nie musimy nad sobą pracować. Pomoże nam tutaj również samoświadomość swoich mocnych i słabych stron. Oznacza to jednak, że akceptujemy siebie jako całość, mimo że pracujemy nad szczegółami. Zatem pewność siebie wypływa nie tylko z samoakceptacji, lecz również z zadowolenia z samego siebie, z zaufania i wiary w siebie i swoje możliwości oraz głębokiego poczucia własnej wartości. Miałam pacjenta, który jako menadżer świetnie radził sobie z zadaniami zawodowymi, ale unikał wystąpień publicznych. Bał się, że się skompromituje. W trakcie terapii odkryliśmy, że źródło jego niepewności leżało w dzieciństwie. Jako dziecko często był krytykowany przez ojca za najmniejsze błędy. Pracowaliśmy nad jego zmianą narracji wewnętrznej i nauczyliśmy go technik, które zwiększyły jego komfort w sytuacjach publicznych. Tak więc, czy zawsze osoba, która na przykład występuje przed dużą widownią, jest pewna siebie? Nie. A czy osoba, która jest introwertykiem i nie lubi takich wystąpień, jest zawsze niepewna siebie? Również nie. Mamy różne predyspozycje, charaktery i możemy po prostu czegoś nie lubić. Dzisiejszy świat niejako wymusza pokazywanie się publiczne i trochę zapomina, że część ludzkości to introwertycy, lubiący spotkać się w małym gronie znajomych lub wręcz wolący zostać po prostu w domu, gdy wszyscy inni ciągną ich na szampańską zabawę. I nie ma to nic wspólnego z pewnością siebie.
I każdy z nas ma swoje słabości, tak zwane pięty achillesowe. Nie jest świetny w każdej dziedzinie. Są sytuacje i obszary życia, w których czujemy się niepewni, po prostu nie ogarniamy. I nawet ci, którzy zdobywają świat i wydaje się, że nie brakuje im pewności siebie, na 100% się czegoś boją, wstydzą, mają jakąś słabość. Natomiast ci pewni siebie nie ukrywają tego przed sobą, nie wypierają, bo mają świadomość swoich mocnych i słabych stron. Widzą siebie takimi, jakimi są. Przedstawię kilka skutecznych technik, które pomogły moim pacjentom i mogą pomóc również Wam. Technika rejestr sukcesów. Każdego dnia postaraj się zapisać rzeczy, które zrobiłeś dobrze, niezależnie od ich wielkości. A z czasem zacznie to zmieniać Twoją samoocenę. Kolejna, co powiedziałbyś przyjacielowi? Kiedy pojawiają się negatywne myśli o sobie, zapytaj, co powiedziałbyś, powiedziałabyś bliskiej osobie w tej sytuacji. Dlaczego? Zwykle jesteśmy dla siebie bardziej surowi niż dla innych, więc porada dla osoby bliskiej przyjdzie nam znacznie łatwiej. Nie czekaj, aż poczujesz się gotowy. Działaj mimo niepewności. Pewność siebie wzrasta przez doświadczanie, przez działanie. Inaczej nigdy nie będziesz gotowy i nigdy nie ruszysz z miejsca. I jeszcze praca z głosem i ciałem. Amy Cuddy, psycholożka z Harvardu, udowodniła, że przyjęcie pozycji mocy na kilka minut przed trudnym wyzwaniem może zwiększyć pewność siebie. Mamy jeszcze blokowanie negatywnych myśli. Ludzie mogą nauczyć się myśleć inaczej i zmieniać swój pogląd na nowe lub wywołujące niepokój doświadczenia. Niektórzy mogą to osiągnąć samodzielnie, ale lekarz czy terapeuta może okazać się tutaj bardzo pomocny. Dzięki zdeterminowanemu umysłowi ludzie często mogą zredukować pesymistyczne myśli, które z kolei mogą uniemożliwić im wykorzystanie pełnego zakresu swoich możliwości czy potencjału. Kolejny to trening asertywności. Kiedy ludzie są asertywni, często lepiej potrafią zaspokoić swoje potrzeby. Trening asertywności może nie tylko poprawić pewność siebie, ale może również pomóc w problemach z lękiem społecznym, depresją i złością.
Kolejna technika to budowanie poczucia własnej wartości. Gdy wzrasta samoocena, wzrasta pewność siebie. Działania budujące, takie jak sporządzanie listy mocnych stron i osiągnięć, ćwiczenia samoakceptacji lub opracowywanie konkretnych planów dotyczących obszarów słabości, mogą być skuteczne w budowaniu poczucia własnej wartości i pewności siebie. I na koniec pozytywne afirmacje. Wielu praktyków zajmujących się zdrowiem psychicznym uważa, że zastępowanie negatywnych myśli pozytywnymi afirmacjami jest bardziej skuteczną praktyką niż po prostu odrzucanie pewnych myśli, takie wypieranie. Badania wykazały, że pozytywne mówienie do siebie może poprawić ogólny stan zdrowia i samopoczucie, a wiara w siebie, która reprezentuje wiarę we własne umiejętności, może wzrosnąć w wyniku pozytywnego mówienia samemu sobie o tych umiejętnościach. Posłużę się przykładem. Mężczyzna, który bał się randek, zaczął stosować metodę małych kroków. Najpierw zaczął rozmawiać z nieznajomymi w kawiarni, następnie nawiązał krótkie rozmowy z koleżankami w pracy. Stopniowe oswajanie lęku przyniosło efekt. Po kilku miesiącach pewniej umawiał się na spotkania. Przedstawię Wam jeszcze kilka hormonów i neuroprzekaźników, które odpowiadają za pewność siebie i wpływają na nasze samopoczucie, motywację i sposób myślenia. Kluczowe z nich to testosteron, często kojarzony z męskością, ale występuje zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. Wysoki poziom testosteronu wiąże się z większą asertywnością, gotowością do podejmowania ryzyka i wyższą pewnością siebie. Badania pokazują, że osoby z wyższym poziomem testosteronu częściej podejmują inicjatywę i są bardziej dominujące w grupie. Następnie endorfiny, nazwane hormonem szczęścia. Endorfiny są skuteczne w poprawianiu naszego samopoczucia i naszego podejścia do życia, co w konsekwencji przekłada się na nasze poczucie własnej wartości i pewności siebie. Kolejny hormon szczęścia to serotonina, hormon równowagi emocjonalnej. Wysoki poziom serotoniny sprawia, że czujemy się spokojniejsi i bardziej stabilni emocjonalnie, co przekłada się na pewność siebie w interakcjach społecznych. Natomiast niski poziom serotoniny może powodować lęk i skłonność do unikania wyzwań.
Dopamina. Również nazywana jest hormonem szczęścia, choć tak naprawdę hormonem nie jest. To neuroprzekaźnik związany z motywacją i nagrodą. Wysoki poziom dopaminy sprawia, że czujemy się bardziej zmotywowani, mamy większą wiarę w swoje możliwości i odczuwamy satysfakcję z osiągnięć. Niedobór dopaminy natomiast może prowadzić do apatii i niskiej samooceny. Kortyzol. Hormon stresu. Wysoki poziom kortyzolu działa odwrotnie niż testosteron. Zwiększa lęk, obniża pewność siebie i sprawia, że częściej unikamy ryzyka. Dlatego redukcja stresu, np. poprzez medytację, sen czy aktywność fizyczną, może poprawić naszą samoocenę. A jak naturalnie podnieść poziom hormonów wspierających pewność siebie? Poprzez regularny ruch. Ćwiczenia fizyczne zwiększają poziom testosteronu, dopaminy i serotoniny. Zdrowa dieta, produkty bogate w białko, omega-3 i witaminy z grupy B wspierają produkcję tych neuroprzekaźników. Ekspozycja na światło słoneczne podnosi z kolei poziom serotoniny i testosteronu. Pozytywna postawa ciała, tak zwana power poses, może chwilowo zwiększyć poziom testosteronu i obniżyć kortyzol. Podsumowując, pewność siebie to nie tylko psychologia, ale też biochemia organizmu, którą można świadomie regulować. Pewność siebie nie oznacza braku lęku, to umiejętność radzenia sobie z nim. To akceptacja, że nie zawsze będziemy najlepsi, ale mimo to warto próbować. Widziałam, jak moi pacjenci przechodzili od niepewności do działania i wiem, że każdy może to zrobić. Jednak pamiętajcie, żadne ćwiczenia na dłuższą metę nie pomogą, jeśli nie będziemy się skupiać na wzmacnianiu filarów pewności siebie, jakimi są przede wszystkim samoświadomość, poczucie własnej wartości, wiara w siebie i zaufanie do samego siebie. To właśnie na te cechy powinniśmy przede wszystkim zwrócić uwagę, wzmacniać je i zastanowić się, co leży u źródła problemu. Dopiero zwalczenie pierwotnej przyczyny powodującej problemy z pewnością siebie przyniesie pożądane długofalowe efekty. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mówiłam ja, Magda Gruszka.